Z tym pejtrem skoczył się na ogóle wziął. Może o diabeł wcielony. Aj, panie Marcinie, pan jak kot się zakrada. I kto to widział takie duby smolone bredziecie? Pies to pies. Pewnie zbój, bo po ślepiach widzę, że najchętniej by mi pieczeń dla pana hrabiego wyjadł, ale może by od razu diabeł. Pani Kaszmarkowa, ja tylko uprzedzam, że z takim czarnym psiakiem. To może różnie być. Wie pani? Czytam teraz Fausta pana Goethego. I tam też się pojawia pies. Czarny pudel. Spotyka doktora Fausta i zaczyna za nim łazić. Gdzie to było? O! Zdaje się, że to pudel. Zgubił swego pana i węż za śladami. No a co oznacza? Co oznaczać może, że tak nas otacza? Kręgami coraz ciaśniej, wciąż biegnie za nami. A jeśli się nie mylę. Za jego krokami dostrzegam smugę iskier. Smuga iskier! Diabełstwo! A to nie koniec. Faust go bierze do domu, a potem. Lecz cóż to? Czy mi mamią oczy? Czy to złudzenie? Czar pomroczy? Cóż to? Cóż? Pies nagle urósł wszerz i wzdłuż. Podnosi się i potwornieje. Coś się niesamowicie dzieje. To już mi pies z oparów, smur. Wyrasta knur. Mordę podnosi przebrzydłą, szlepiami toczy jak straszydło. O piekielniku rychło się pokona, gromkie zaklęcie kluczem Salomona. Panie Marcinie, co też pan czyta? Jaki knur i jakie zaklęcie Salomona? Ja nic nie rozumiem. Dawno temu uważano biblijnego króla Salomona za czarownika i autora księgi magicznej. Tymi zakręciami można było zwalczać moce nieczyste. Eee, bo ten pies. nie jest żadnym czartem. Nigdy nic nie wiadomo, bo w tym fałście... A ja mam tyle roboty, a pan mi głowę zawraca psem! Ten tutor chyba nawet nie jest pudel. Ale czarny. Dzień dobry. A o czym tak państwo dyskutują? O kolorach? Witamy. O psach i diabłach, panna Marianną. Bardzo ciekawy temat, jak z Fausta. No, masz ci los też! Ależ pani Kaczmarkowa, wszyscy czytają Fausta. A książę Antoni radziwił, to nawet napisał nim operę. Grali to w Berlinie. Ciekawe, czy brat hrabiego Edwarda, pana Tanazy, to widział, choć on bardziej na malarstwo wrażliwy niż na muzykę. A mówiła mi jedna klientka, że sam Getty z zachwytem mówił o tej operze. No, bo też panna Marianna w swoim salonie mut to ma kontakt z wielkim światem. Wie, co w eleganckich salonach piszczy, a ja w tej mojej kuchni to mam tylko rondle i patelnię. I dlatego panią odwiedzam, żeby tu pani się nie nudziła jak most. No, albo jak pudel. Szło dwóch w nocy z wielką trwogą, aż pies czarny bierze drogą. Czy to pies? Czy to bies? Rzeczy jeden do drugiego. Czy ty widzisz psa czarnego? Czy to pies? Czy to bies? Żaden nic nie odpowiedział, Żaden bowiem nic nie wiedział. Czy to pies? Czy to bies? Lecz oba dwaj tak się zlękli, Że zeszli w rów i przyklękli. Czy to pies? Czy to bies? Drżą potnieją, włos się jeży, A pies bierzy, a pies bierzy. Czy to pies? Czy to bies? Bierzy, bierzy, już ich mija, Podniósł ogon i wywija. Czy to pies? Czy to bies? Już ich minął, pobiegł dalej. Oni wstali i patrzali. Czy to pies? Czy to bies? Wtem o dziwy w oddaleniu na zakręcie zniknął w cieniu. Czy to pies? Czy to bies? Długo stali i myśleli, lecz się nic nie dowiedzieli. Czy to pies? Czy to bies? Brawo panno Marianno! Widzę, że panie doraczyńskich i do biblioteki chodzili tylko, żeby dla hrabiny Konstancji przynieść kapelusz. Wielkie to pudło jak koło od powozu. Proszę mi podać, postawię. Panie Marcinie, hmm? ma Pan szczęście, bo Pan tu mieszka jako znajome rodziny. I może pan te wszystkie książki czytać i czytać, i czytać. A ja cóż, po pracy w salonie lubię sobie usiąść i poczytać wiersze. Dla pana to codzienność, dla mnie chwila. A propos, ciekawe, czy ten pies albo bies z wiersza pana słowackiego. Nie był przypadkiem czarnym pudlem. Dajcie już spokój z tym pudlem. A swoją drogą, panie Marcinie, to nie rozumiem. Czemu pan przychodzi do mojej kuchni? Piękna biblioteka, czytelnia bogata i w najlepsze książki wyposażona, bo pan rektor Łukaszewicz na polecenie pana hrabiego dba, by wszystko było jak należy. I żeby się w tej bibliotece znalazły takie książki, co będą pokazywały świat, pozwalały nam te polskie w sercu zachować. Takie wnętrza paradne, a pan przychodzi do mnie, do kuchni. Mam sobie iść? wyrzuca mnie pani? No broń Boże, mi jest bardzo miło w pana towarzystwie. No tylko nie rozumiem. Bo to jest tak, że rzeczywiście biblioteka jest wspaniała. Z panem Józefem Łukasiewiczem często sobie gawędzimy o literaturze i poznaniu. To niezwykły człowiek, ten pan Józef. Skromny, pracowity, zawsze skupiony, choć ze spojrzeniem tak bystrym i przenikliwym, że znać, iż to człowiek wielkiego charakteru i wiedzy. Poza tym bardzo oddany panu hrabiemu. I doskonale się stało, że go hrabia powoła na bibliotekarza i opiekuna całego księgozbioru. Pan kaszewi całe dnie w książkach by spędzał. Mówią, że jego jedyną rozrywką są rozmowy o książkach i spacery po Poznaniu. Nawiasem mówiąc, Wiedziały panie, że on pisze książki o Poznaniu? O, chyba takiej książki jeszcze nie było? Nie było. Jego będzie pierwsza. Tak więc bardzo lubię bibliotekę i wdzięczny jestem, hrabiemu, że możemy z niej w Poznaniu korzystać. Ale jak już tak sobie tam posiedzę i w ciszy poczytam, to mi do ludzi tęskno. I dlatego do pani przychodzi. Mm, niech pan od razu powie, że pan od tego czytania głodnieje. A u mnie to zawsze jest coś na ząb. A głodnieje. Tu w kuchni to i na głód w żołądku, i na głód towarzystwa coś się znajdzie. Ale hmm. ten pies lada co nie porwie z garnka. No, ciekawe, czy ten pudel od tego getego był też taki żarłoczny? Nie piszą tego w tej książce? Ano no nie piszą. A. Ale przyznajcie, że pudel to bardzo ładny pies. Taki jak barystokratyczny. W sam raz dla pana hrabiego Edwarda. Pan hrabia to nie tylko sam raz z pudlem, ale i z samym Faustem byś wybrał. A, a ten Faust to też hrabia? Nie, nie, uczony. I chciał zdobyć skarb wiecznej młodości. No i dlatego duszę diabłu zapisał. Nie może być duszy diabłu! Jak nasz mistrz Twardowski już o nim wiersz napisał, w baladach i romanse. – Ballady i romanse? To ja czytam pasjami. – Wam to tylko balady i romanse w głowie. <laughs> młodość! Młodość! A pan hrabia to poważny człowiek i żadnego handlu z diabłem robić nie będzie. – Ale pan hrabia ma pewne skłonności do tego, co niezwykłe i metafizyczne. Pamiętacie, jak wpadł na pomysł psionka śmierci? – Czego? – Domu dla pozornie zmarłych. Nie słyszała pani? Mm. Hrabia obawia się pogrzebania żywcem. Nie tylko on. Wszyscyśmy się obawiali, jak się okazało, że jak przebudowywali cmentarz świętego Leonarda, to te niektóre szkielety były zakopane głową do ziemi. No i co z tego? A no to, że pewnikiem się obracali w tych trumnach resztką sił, gdy ich żywych jeszcze pogrzebali. A jak, ma ten, jak ma działać ten dom dla pozornie zmarłych? Na szczegółach to ja się nie rozeznaję. Podobno z doktorem Libeltem się pan hrabia mhm. konsultował. To miało być tak, że takiego, może nie do końca zmarłego, zamiast do trumny ładują do kosza, przywiązują mu do palca dzwoneczek i jak się taki biedak obudzi i ruszy palcem, to dzwonek dzwoni, a dozorca wzywa lekarza i go cucą. No, wszyscy o tym mówili. Ach, tym Poznań... Nie wiem, miasto racjonalnych ludzi. No chyba pan nie mówi, że pan hrabia nie jest racjonalny. Pani Kaczmarkowa, taki bywały w świecie człowiek, to myśli pewnie nieco inaczej. W końcu, gdy tak podróżował po Laponii, Szwecji i na Daleki Wschód, to na pewno poznał tam różnych ludzi i nowe kultury. Właśnie, przecież sam napisał dziennik z podróży do Turcji. A tam inaczej niż u nas w Poznaniu. Ale u nas też w Poznaniu wielkie przygody czekają na tych, co przyjdą czytać. Mamy tu teraz bibliotekę i nowe Ateny. Wszyscy mogą z książek korzystać: młodzi, starzy, bogaci i biedni, panowie i panie. Trabia jest bardzo postępowy. Zresztą, mając taką żonę, wie, że kobiety też powinny mieć dostęp do wiedzy. No, każdy powinien móc się uczyć. Jeśli coś ma nam przynieść nadzieję i wolność, to tylko nauka i kultura. Ma chyba panie rację. To powstanie nasze. Ech, jak się bić nie ma czym? To trzeba walczyć głową, tylko że i rękę ze szpadą, i głowę. Trzeba ćwiczyć. I po to jest biblioteka dla każdego, kto będzie chciał ćwiczyć głowę dla siebie i dla Polski. Każdy bez różnicy osób. Tak hrabia napisał w statucie. Hmm. Hmm. I tak będzie przez następne 100, a nawet może przez 200 Ech, lat. 100 lat! Co to będzie za 100 lat? Może Polska będzie? A w tej wolnej Polsce biblioteka pana hrabiego. Daj Boże, daj Boże. Dlatego hrabia Raczyński tak o tę bibliotekę dba, żeby służyła kolejnym pokoleniom. To jest wielki umysł naszej epoki. Ale jego żona, hrabina Konstancja, to też w tę bibliotekę dużo serca wkłada i pieniędzy. Wykupiła część książek ze zbiorów przyjaciela i przekazała do biblioteki męża. Piękny gest, nadzwyczajny. Bo pani hrabina nie jest zwyczajna. I ja tam nie wierzę w to, co ludzie gadają. A co gadają? Fe! Panno Marianno, plotkami się zajmować. Nie, nie uchodzi. Ale pani Marcinie, ja nie plotkuję. Ja tylko lubię wiedzieć, co się dzieje na mieście. A z pani hrabiny to taka wyjątkowa kobieta. No i to z wyjątkowego domu. Więc nie dziwota, że gadają. Z wyjątkowego domu. Ja tam słyszałam, że ten rodzinny dom pani Konstancji, ten Tulczyn, to nazywali Kresową Sodomą i Gomorą. Mm. No i że Konstancja, jeszcze panną będąc, chciała szybko za mąż wyjść z tamtą uciec. Bo żeby w jednym domu, dzieci, ojciec z matką, jeszcze z jakąś bitynką. Piękną bitynką nazywali tę Zofię, co została trzecią żoną ojca pani Konstancji, Stanisława Szczęsnego Potockiego. Piękna czy nie? Nie pięknie się ona prowadziła. Pani Kaszmarkowa. Ona już od 1822 roku nie żyje. Po co to teraz wywlekać? A nawet jeśli miała romansową naturę, to i życie jej wcale nie było takie łatwe. A ja słyszałam, że miała w tym tulczynie taki naszyjnik ze stupereł, z których każda była wielkości wiśni, ale pewnego dnia jej go ukradziono. Ale znalazł się jeszcze tego samego dnia, wśród gości przyjęcia, trzeba uważać, kogo się zaprasza do domu. Dość o Zofi! Bo najważniejsze w mojej opowieści, że pani Konstancja wyszła za Jana Potockiego i z domu wyjechała. A prawda to, że on był od niej o 20 lat starszy? Prawda, prawda. Ale hrabina zawsze interesowała się światem. A on bardzo wiele podróżował i dużo o tych podróżach opowiadał. Poza tym pisał. Czytała pani rękopis znaleziony w Saragosie? Pani Konstancja była pierwszą czytelniczką tego dzieła i pewnie też krytykiem. Bo na książkach to pani hrabina się zna doskonale. Ale rozwiedli się. Ten Potocki, nie dość, że pieniądze trwonił, to jeszcze się po świecie włóczył i ją samą zostawił. Nie taką znowu samą. Pani hrabina zawsze doskonale umiała zadbać o swoje towarzystwo. I to ja kopkuję? No, no właśnie. Ja? Panie Marcinie, naprawdę wstyd, że mi pan wypomina... No, sam takie rzeczy jak jakaś przekupka z rynku opowiada. To, to, to. to. No. Poza tym pierwszy mąż pani Konstancji to chyba zginął tragicznie. No ale? tak, tak, oni już byli po rozwodzie, bo to było w 1815, gdy sobie pan Jan w łeb palnął. Mówili, że melancholia go trafiła. Mój Boże. Znowu to psisko, na no pójdziesz, Ty! Mówmy lepiej o czymś przyjemniejszym, bo w 1811. Pani Konstancja w Paryżu poznała brata naszego hrabiego Edwarda, pana Atanazego. I podobno nie zapałali do siebie sympatią. A może to te plotki? Plotka to jest straszna broń. Jak ktoś wrażliwy, na przykład jak nasz pan hrabia, to go takie złe słowo mocno ugodzić może. Właśnie, pan hrabia. Jak się kilka lat później Konstancja przyniosła do Warszawy, to pan hrabia Edward zaczął ją odwiedzać. Znaleźli już wcześniej, bo z tego co wiem, hrabia stanął w Tuczynie po drodze do Turcji i przyszła miłość. Jakie to piękne i jakie to romantyczne. A romantycznie wcale na początku nie było, bo dziad naszego pana, hrabia Kazimierz, o żadnym ślubie Edwarda z Konstancją nie chciał słyszeć. Ale gdy dziadło zmarł, to ślub się odbył. A że miłość była wielka, niech świadczy to, że gdy hrabiostwo się pobrali, mieli już syna Rogera. Plotkasz, no w mojej duchni! Ale za to majątek w rogu, nie rozchwit pod rządami nowej pani. A podobno też pani hrabina tłumaczy z francuskiego różne listy i notatki, ponoć nawet miłosne listy króla Sobieskiego do Marysienki. Pannie Mariannie, to rzeczywiście ten romantyzm uszami wychodzi. Oj to Dobrze, że pani Konstancja nie tylko o romantyzmie myślała, dając do biblioteki rękopis powieści swojego pierwszego męża i książki odkupione od swojego przyjaciela Juliana Ursyna Niemcewicza. Ta biblioteka to będzie wielki pomnik raczyńskich, duchowe odrodzenie i skarbiec kultury. Znaczy czyli z pana hrabiego to też taki romantyk pełną gębą. No, ja bym powiedziała, że raczej półgębkiem. Dlaczego? A wodociągi to niby romantyczna sprawa? No, nie bardzo. No, a pan hrabia w 1831, po tym jak ta ruska armia przywlekła zarazę, postanowił współfinansować wodociąg, żeby woda była świeża i czysta. A, bo z naszego pana to wielki wielbiciel higieny. A hrabia już wcześniej interesował się wodolecznictwem. Gdy jego syn zachorował i żadni medycy nie pomagali, skontaktował się z Wilczęzem praźnicem, samoukiem lekarskim, który najpierw na sobie, a potem na innych wypróbował wodne opatrunki i urządził dom kuracyjny z łaźnią. Mm. Od znachorów tego praśnica wyzywali i chyba nawet trafił pod sąd, ale go uniewinnili i pozwolili prowadzić zakład kuracyjny. Mają tam w zakładzie jaszoniku nawet wannę na 10 metrów szeroką. A to ci pomysł. Taka wielka wanna i leczenie wodą. No, pan hrabia to ma feblik do takich... Ee... dziwaków? Orginałów? O, to, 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 to. Oryginałów. Ten, ten pomysł z wodociągiem też mógł być uznany za dziwaczny. A teraz to wszyscy widzą, jaka to wygoda. No, bo taka świeża woda to skarb. Skarb. Ale ja cały czas nie mogę sobie wyobrazić, że w tej wodzie na pierwszy rzut oka tak czystej coś złego się kryje, co nawet zarazę roznosi. No właśnie, bo to nie o rzut oka chodzi, ale czegoś, co widzi lepiej. Mędrca szkiełko i oko. A tak, Panno Marianno. Właśnie tak. Ja myślę, że pan hrabia idealnie łączy szkiełko i oko z czuciem i ziarno. Ale u Mickiewicza to się wyklucza, ale w raczyńskim się łączy. Mm, nasz pan to jest niezwykły człowiek. Najwięcej czasu spędza oczywiście w rogalinie. Ale jak do nas tu przyjeżdża, to zawsze widzę, że on o tylu rzeczach myśli, że niby ta głowa, jak te moje garnki, zaczęła się gotować. Ciągle coś nowego, ciągle jakieś nowe projekty, i pomysły. To mówią, że mruk. Nie wszyscy hrabiego rozumieją i cenią. Niektórzy mają za złe, że choć sam tyle robi, do pomysłów innych podchodzi ostrożnie. Tak to jest, że nie da się zadowolić wszystkich. Jak nie robisz tak samo jak inni, to krzywo patrzą, a powielaniem przepisów nic nowego nie wymyślisz. No tak, jak z gotowaniem. Czasem zaryzykuję, coś inaczej zrobię, coś innego dodam. I choć mogą kręcić nosem, że nie tak jak zawsze i nie tak, jak wszyscy, to czasem wyjdzie takie cudo, że palce lizać. A te ostatnie ciastka pani Kaczmarkowa to niebo w gębie. Śniły mi się potem. <laughs> że to, o niczym, ani o nikim innym pan nie śni, tylko o tych moich ciastkach. No. Zobaczę, czy jeszcze coś zostało. Zobaczy pani, że te ciastka to poezja z mąki i masła. Takie poetyckie, że warto o nich śnić? Warto, ale to nie tylko o ciastkach pani Kaczmarkowej śni. Nie tylko? To pewnie o sławie pan śni. O wielkiej, poetyckiej sławie. No, co tam. A ja wiem, że pan wiersze pisze. Jak nie szablą, to słowem. Jestem przekonany, że nawet jeśli będzie jakieś powstanie, to i tak tym, co pozwoli nam przetrwać do czasu wolności, będzie praca, nauka i kultura. Ganiom! że Mickiewicz nie zdążył na powstanie, a ja pani powiem, że gdyby go tam mieli zabić i pozbawić nas możliwości czytania jego dzieł, to większa byłaby strata dla kraju. Panie Marcinia, kto to wie, co stratą, a co zyskiem dzisiaj, ale z tym, że nauka i kultura nam pomogą przetrwać, to ma pan rację. Pan Marcin to zawsze ma rację. Tak? A skąd ta pewność? A bo jak to na księgach chowany i z księgami za pan brat, to na pewno mądrze mówi. Ciasteczka znalazłam, proszę. Delicje. A, a tu jeszcze kawa, o. Ech, Przepadam za kawą. No, dla pani też, no, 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 niech pani spróbuje i mi pani nie robi przykrości. No. Stronie od ciastek, ale skoro tak zachwalać. No. A trochę słodyczy w życiu się przyda. – Pan hrabia też za tymi ciastkami przepada. Przyszedł do mnie kiedyś i powiedział, żebym mu tych ciastek napiekła, bo po bitwach morskich jest niezwykle łasy na słodkości. – Po bitwach morskich? – Tak, tak, pan hrabia na jeziorze bitwy morskie urządza. No – Nie może być, to ci fantazję ma ten pan hrabia? – Mama, widzisz, panno Marianno, że z naszego hrabiego to człowiek z pomyślunkiem i rozwagą i z wyobraźnią, która nie stawia mu żadnych granic. – Tak? Znów ten pies. A myślałam, że sobie poszedł. Ale skąd on się tu wziął? On ma w oczach coś takiego... Bajdy, mówię, pies jak pies. Czarny jak węgiel. A wiecie, że ludzie gadają, że w czarne psy zmieniają się dusze samobójców i potem po świecie wędrują i szukają zbawienia. Naprawdę, panie Marcinie, gada pan jak baba z targu. Mm. Ja bym się wstydziła takie brednie opowiadać. Pan wykształcony, obyty... No, i to jeszcze przy gościu. Ale niech go pani Kaczmarkowa nie łaje. Cały dzień w tych książkach siedzi i czyta wielkie dzieła, no to zaczyna tęsknić za prostymi, ludowymi tłumaczeniami. A gadanie! Coś to panią mocno zdenerwowało. Ktoś jeszcze coś gada o psach i duszach zagubionych? Eee, coś! Coś mi się przypala! Chyba, że nie, nie. Na pewno nie. Chociaż. Panie Marcinie! Panie Marcinie! Pan mówi do siebie? Tylko jak chcę pomówić z kimś na poziomie. Ha, Wybaczę Pani, kiepski żart. Ale coś mi się przypomniało. Co takiego? Yy, drobiazg. Kiedyś, jak tu przyszedłem nocą, bo byłem spragniony, to zobaczyłem psa. Zębiska mi pokazywał. Oczy miał jak rozżarzone węgle. Nie jestem tchórzem, ale trochę strach mnie ogarnął, bo nigdy wcześniej takiego psiska nie widziałem. Ej, nie stara ze mnie wszystko mi leci z rąk. A -a. A ten pies był na łańcuchu? A wie pani, że jakiś szczęk łańcucha słyszałem, ale jak mi pani teraz o tym mówi, to wydaje mi się, że widziałem gruby łańcuch, co był do pieca przywiązany, ale ten pies was po kuchni biegał. A o której pan Marcin do kuchni zaszedł? Jakoś tak koło północy. Pies o północy z oczami rozżarzonymi? Jakaś dziwna sprawa. Trochę romantyczna, co? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, może to tak jak w dziadach, jakaś dusza pokutna po budynku się miota i czeka z zmiłowania. A kto wie, taki dom, tyle ksiąg. Są rzeczy na niebie i ziemi, o których nie śniło się filozofom. Coś nam pani Kaczmarkowa zamilkła. A, bo, bo sos, sos mi się przypala. To tak pani miesza, że zaraz garnek pani przebije. Pani coś wie o tym się. Tak. Pani Kaczmarkowa? No, no dobrze, no. Co wiem, co wiem, tylko niech nie mówią potem, że ze mnie plotkara. Mieliśmy tu służąco. Nie zagrzała długo miejsca. Pewnego dnia zniknęła. Jak to? Niech pan nie przerywa. No po prostu zniknęła. Nikt jej już nie widział, ale zaczął się w kuchni pojawiać czarny pies. Tylko tyle? Opowiadali, że ta służąca to zanim tu trafiła, służyła w innym domu i tam otruła swoją panią i teraz błąka się po naszym gmachu jak rytmo. jako ten pies znaczy o Boże! A to ci historia? Widziała pani tego psa? No jakże? Myślał pan, że tylko pan nocą do kuchni zachodzi? Ale tylko nocą go widać? Ten pies, co tu się dziś kręci, to zwykły taki, prawda? Całkiem zwykły pies. Kto wie, czy to pies, czy to bies? Niech pan nie straszy panny Marianny, bo nie dam obiadu. No, najzwyklejszy. Trzeba to sprawdzić. I jak? Dajmy mu jeść. Duchy nie jedzą pieczenia. No, tak, tak. I, I ja mam takie wyborne mięso marnować no, dla psa? A czy chce się pani dowiedzieć, czy to zjawać to zwykły pies? No dobrze. Masz. Masz piesku i niech ci, niech ci idzie na zdrowie. No. Je. Aż by te czarne uszy się no, Czyli to nie zjawak, a ze zjawami to nigdy nic nie wiadomo. No, Mickiewicz nic o upiorach i duchach nie pisał? Pisał, pisał. Czy tam pies siedział, czy dusza zaklęta, czy o północnej godzinie nikt, jak najstarszy człowiek, zapamięta, miejsc tyl bez trwogi nie minie. Bo skoro północ nawlecze zasłony, cerkiew się trzaskiem odmyka. Pustej ząbnicy dzwonią same dzwony. W chustach coś huczy i ksyka. Czasami płomyk okaże się blady. Czasem grom trzaska po gromie. Same się mogi uruszają pokłady. I larwy stają w domie. Ale panie Marcinie, to jest wierszo panie, co wzgardziła za lotnikiem. Bo wzgardzić uczuciem to też zbrodnia, droga panno Marianno. Bije raz, dwa, trzy, już północna pora. Głuche wokół zacisze, wiatr tylko szumi po murach klasztora I psów szczekanie gdzieś słyszę. Świeca w lichtarzu dopala się na dnie, Raz w głębi tłumi ogniska, Znowu się wzmoże, znowu opadnie, Błyska, zagasa i błyska. Straszno, nie była straszna ta godzina, Gdy były nieba ją łaskawsze, Ileż mi słodkich chwilek przypomnił. Precz, to już znikło na zawsze, Teraz ja szczęścia szukam, od tej księdze, ksieńka znudziła, porzucam. Znowu ku lubym przedmiotom myśl pędzę, to marzę, to się ocucam. Czyli pan tak z miłości w tych książkach siedzi. O miłości zawsze jakoś tak lepiej się rozmawia, niż o tych wszystkich zjawach. No, sami chcieliście słuchać o czarnym psie. Ale ten tu, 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 tu poczciwy, takim, no, na pewno nie jest żadną duszą, ani mordercą, ani nieszczęśliwego kochanka. Zostanie u nas ten pies? No, jak zechce z psem, jak z człowiekiem, na siłę do siebie nie przywiążesz. To trzeba go jakoś nazwać. Faust. Albo wiem, Scholar. Myślałam, że Azor. No ale jak pan chce. W takich dziwnych okolicznościach się pojawił, że Azor nie pasuje. A w Faust jest to i tak. Pies, co umie wyprawiać różne sztuczki, rozweseli i męża głębokiej nauki. A ten zdami się sprytnym losów darem. Może go zamianować, mój mistrzu, scholarem. Scholar! Scholar, chodź! jest dobry! Już tak późno? Co się działo Mam w salonie jeszcze tyle pracy. Do widzenia! Odprowadzę panią i pomogę z tymi pudłami na kapelusze. Pani Kaczmarkowa, ustawię u pani książkę i zaraz wrócę. Dobrze, dobrze, tylko niech się pan na obiad nie spóźni. Będę za dwa kwadranse, może trzy. A pani niech sobie poczyta. To naprawdę dobre ten faust. Dziękuję za ciastka i za te wszystkie opowieści. U pani zawsze tak miło. No niby biblioteka, a dom prawie. Do widzenia. Do widzenia, do widzenia. poczyta. W bibliotece mieszkam, to czytać nawet nie muszę. Chociaż umiem czytać, a co. No dobrze, no. Pieczeń dochodzi, sos uratowany i deser mam w spiżarce, no. To co, piesku, myślisz, że mogę sobie tego Fausta poczytać? Nie warcz, psie, nie warcz. Twe szczekanie zrzędne Z świętością pieśni we mnie niestrojne i zbędne. Wszak ludzie, gdy dobra nie widzą, ni piękna, Mówią z lenistwem zbyt taniem, że dobra nie ma. Z piękna głośno szydzą. Tak, co im nie dogadza, Zbywają szemraniem. Chcesz ich naśladować upartym szczekaniem. Prawda. Prawda nie ma co narzekać, tylko tak się po poznańsku brać za to, co do nas należy. I książki czytać, bo w nich mądrości piękno mieszka. I tyle ich w tej bibliotece pana hrabiego, w tej naszej bibliotece. Tyle!